Jan Sebastian Bach urodził się w Eisenach. Wiele innych miast odwiedził nie jeden raz. Nie szukaj czegoś daleko, bo to może być blisko ciebie. Nazywam się Tadeusz Goś, jestem nauczycielem muzyki i informatyki w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach. Zapraszam Cię do naszej szkoły.
Nazywam się Joanna Tarasiuk, uczę w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach historii i wiedzy o społeczeństwie. Zapraszam do nas.
Przemysław Chomiuk. Jestem nauczycielem języka angielskiego w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach. Jeśli chcesz poznać wspaniałych ludzi, nawiązać nowe przyjaźnie oraz zdobyć wiedzę, to miejsce jest właśnie dla Ciebie. Dołącz do grona najlepszych.
Witam, Rafał Maciejewicz, nauczyciel wychowania fizycznego w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach. Zajęcia wychowania fizycznego w naszej szkole to niepowtarzalna atmosfera, którą będziecie wspominać całe życie, odskocznia od stresu związanego z codzienną nauką, promocja aktywnego, czyli zdrowego stylu życia, przyjazne i fachowe grono nauczycieli, różnorodne formy zajęć dodatkowych, doskonała baza obiektów sportowych, możliwość spełniania waszych sportowych pasji i marzeń. Wybierz mądrze, zostań naszym numerem jeden.
Nazywam się Sylwia Zbrożek, uczę języka angielskiego. Ósmoklasisto. Jeśli zależy Ci na szkole, która dobrze przygotuje Cię do matury, w miłej atmosferze, zapraszamy do nas.
Andrzej Bartoszuk, nauczyciel wychowania fizycznego w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach. Mamy świetną bazę dydaktyczno-sportową, Orlik, boiska wielofunkcyjne, stadion lekkoatletyczny, jak również wewnątrz szkoły. Ale nie tylko sportem żyje nasza szkoła. Prężnie działają koła zainteresowań i na pewno znajdziesz tam swoje możliwości, by realizować swoje pasje. Przyjdź, zobacz, skorzystaj, a na pewno wygrasz. Zapraszam!
Nazywam się Marzanna Brzezicka. W pierwszym L O w Łosicach uczę chemii. Jeżeli chcesz zdobyć naprawdę dobre wykształcenie, jeżeli chcesz mieć sympatycznych nauczycieli, nie szukaj szkoły daleko. Przyjdź do L O w Łosicach.
Joanna Pietras, nauczyciel wychowania fizycznego. Zapraszamy do naszej szkoły. Przyjdź do nas, a pomożemy Ci rozwinąć skrzydła pasji, wiedzy, umiejętności i aktywności fizycznej. Jesteśmy otwarci na Ciebie i na Twoje pomysły.
Dzień dobry. Nazywam się Jarosław Mitek, uczę w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach. Uczę podstaw przedsiębiorczości oraz informatyki na poziomie podstawowym i rozszerzonym. W ramach informatyki na poziomie rozszerzonym uczymy się między innymi języka programowania Java. Serdecznie zapraszam do naszej szkoły.
Dzień dobry, nazywam się Bożena Chromiec, uczę języka rosyjskiego i doradztwa zawodowego. Drodzy ósmoklasiści, zapraszam Was serdecznie w niezwykłą podróż z jedynką do krainy nie tylko wiedzy, ale również wielu wspaniałych, niepowtarzalnych wrażeń i przygód. Do zobaczenia w jedynce.
Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Anna Demiańczuk, jestem nauczycielem matematyki w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łosicach. Jeśli kochasz matematykę tak jak ja, to przyjdź i zobacz, a jeśli nie kochasz, to przyjdź i pokochasz. Do zobaczenia.
Hallo, ich heiße Anna Mikiciuk-Sergiej. Ich unterrichte Deutsch. Deutsch macht Spaß. Komm und prüf nach. Tschüss!